Witam serdecznie, SHEM po tej stronie. Przed sobą mam najnowszy smartfon H T C Desire Eye, który testowałem przez ostatnie dwa tygodnie. Zapraszam Was do mojej szczegółowej recenzji oraz do prezentacji zdjęć i filmów nakręconych urządzeniem. Jak zwykle w opisie pod filmikiem znajdziecie oś czasu, która umożliwi Wam przeskoczenie bezpośrednio do fragmentu, który Was interesuje. Niestety modele testowe od H T C nie są dostarczane w oryginalnych opakowaniach, więc nie mogę zrobić dla Was pełnego unboxingu. Desire Eye otrzymałem wraz z oryginalną ładowarką oraz kablem micro U S B do ładowania i wymiany danych, ale w zestawie sklepowym znajdziecie również standardowy plik instrukcji oraz zestaw słuchawkowy. Przejdźmy do budowy i designu H T C Desire Eye. Mój egzemplarz jest w bardzo patriotycznej, biało-czerwonej wersji kolorystycznej, lecz na rynku jest również dostępna wersja niebieska. Na przednim panelu znajdziemy zlokalizowany centralnie trzynastomegapikselowy moduł aparatu z podwójnym ledowym flashem, diodę powiadomień po prawej stronie oraz czujniki po lewej. Poniżej, w szparze pomiędzy ekranem a górną częścią obudowy, znajduje się pierwszy głośnik stereo H T C Boom Sound. Wyświetlacz Full H D ma pięć i dwie dziesiąte cala i jest w całości pokryty szkłem hartowanym Corning Gorilla Glass trzy. Poniżej znajduje się drugi głośnik stereo oraz czarny pasek z logo H T C. Na lewym boku znajdziemy dwa ukryte sloty. Pierwszy na karty nano SIM, a drugi to slot na kartę microSD umożliwiający rozszerzenie pamięci. Na dole znajduje się pierwszy mikrofon i wodoodporny port micro U S B do ładowania i wymiany danych. Z prawej strony na dole mamy dedykowany przycisk spustu aparatu, a wyżej przyciski power i regulacji głośności. U góry po prawej stronie znajduje się wodoodporne gniazdo słuchawkowe jack. Z tyłu urządzenia mamy drugi trzynastomegapikselowy moduł aparatu z podwójnym flashem ledowym i drugi mikrofon u góry oraz logo H T C i certyfikaty poniżej. Tylna klapka nie jest ściągalna, a bateria jest niewymienna. Korpus urządzenia jest w całości wykonany z plastiku. Ten jest jednak miły w dotyku i sprawia wrażenie solidnego. Dzięki certyfikacji I P smartfon jest odporny na zanurzenia do głębokości jeden i pół metra na okres do trzydziestu minut. Pomimo dość sporego rozmiaru, zaokrąglone rogi sprawiają, że urządzenie wygodnie leży w dłoni. Dla porównania H T C Desire Eye jest zbliżony rozmiarem do phabletu Galaxy Note cztery. Ma siedemdziesiąt trzy i osiem dziesiątych milimetra szerokości, sto pięćdziesiąt jeden i siedem dziesiątych milimetra długości, osiem i pięć dziesiątych milimetra grubości i waży przyzwoite sto pięćdziesiąt cztery gramy. Przejdźmy do specyfikacji technicznej.
Desire Eye został wyposażony w czterordzeniowy procesor Qualcomm Snapdragon osiemset jeden taktowany zegarem dwa i trzy gigaherca, chip graficzny Adreno trzysta trzydzieści oraz dwa gigabajty pamięci RAM. Na liście modułów nie zabrakło radia F M, a znajdziemy tu również Bluetooth w wersji cztery zero, N F C, L T E, G P S oraz GLONASS. Urządzenie jest dostępne z szesnastoma gigabajtami pamięci wewnętrznej rozszerzalnej przez karty microSD o rozmiarze do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Jeżeli chodzi o wydajność, to telefon jest tak szybki, jak przystaje na topowy mobilny procesor. W teście wydajności Antutu uzyskał wynik trzydzieści dziewięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden punktów, co stawia go troszeczkę poniżej H T C One M osiem. Desire jest wręcz stworzony do gier. Bardzo dobry wyświetlacz w połączeniu z głośnikami stereo zlokalizowanymi z przodu przekładają się na świetne wrażenia podczas grania, a praktycznie wszystkie aktualnie dostępne gry chodzą płynnie. Na smartfonie przetestowałem Real Racing trzy oraz Modern Combat cztery i nie były zauważalne żadne lagi. Urządzenie nie miało również problemów ze zbytnim nagrzewaniem. H T C jest znane z montowania najlepszych głośników w swoich smartfonach. Od kiedy pierwszy raz usłyszałem dźwięk z H T C One Max lub później z One M osiem, wiedziałem, że poprzeczka została postawiona wysoko. Głośniki Boom Sound w H T C Desire Eye są bardzo dobre, jednak nie aż tak dobre, jakbym się tego spodziewał. Wodoodporne membrany przyczyniły się do spadku głośności i jakości dźwięku. Nie zrozumcie mnie źle. Nadal są to jedne z najlepszych głośników dostępnych na rynku. Jednak po zasmakowaniu dźwięku z innych modeli oczekiwałem czegoś lepszego. Dźwięk na słuchawkach jest głośny do tego stopnia, że moje uszy nie były go w stanie wytrzymać. Jakość dźwięku jest dobra, jednak brakuje systemowego equalizera, który pozwoliłby dostosować dźwięk do preferencji, a w porównaniu do dźwięku z Note cztery z chipem Wolfsona wypadł nieco gorzej. H T C Desire Eye posiada wyświetlacz o przekątnej pięć i dwie dziesiąte cala i rozdzielczości Full H D, co daje zagęszczenie pikseli rzędu czterysta dwadzieścia cztery piksele na cal. Jest to ekran Super L C D trzy, charakteryzujący się świetnymi kątami widzenia, kontrastem i reprodukcją kolorów i jest jednym z najlepszych dostępnych na rynku. Kolory są bardzo dobrze skalibrowane, a wysokie zagęszczenie pikseli gwarantuje ostry obraz. H T C Desire Eye pracuje aktualnie pod kontrolą Androida cztery kropka cztery kropka cztery KitKat z nakładką Sense sześć od H T C. Aktualizacja do wersji Lollipop została zaplanowana na drugi kwartał dwa tysiące piętnastego roku. Skórka oferuje dopracowany wygląd i kilka ciekawych rozwiązań, takich jak na przykład H T C BlinkFeed, który zastępuje jeden z ekranów głównych i oferuje szybki dostęp do mediów społecznościowych oraz waszych ulubionych źródeł informacji.
H T C preinstalowało również kilka widgetów, takich jak całkiem ładny widget pogody i zegara z szybkim dostępem do aktualizacji pogodowych i do zegara z czasem na świecie. Aplikacja uruchamiająca wspiera motywy, które umożliwiają szybką personalizację. Na liście aplikacji znajdziemy standardowy zestaw od Google oraz kilka dodatkowych od H T C. Na początek mamy prosty kalkulator, aplikację kalendarza wyświetlającą również pogodę, aplikację zegara z fajną animacją przedstawiającą czas w różnych miastach świata, następnie prosty menadżer plików bez wsparcia dla usług w chmurze, latarkę, aplikację do odtwarzania radia oraz przeprojektowaną aplikację galerii z możliwością tworzenia filmików z wybranych elementów galerii. Następnie na liście mamy aplikację H T C Backup do tworzenia kopii zapasowych w chmurze. Desire Eye, podobnie jak model One M osiem, posiada wsparcie dla dedykowanego etui DotView, które jest sprzedawane osobno. Aplikacja DotView umożliwia ustalenie informacji, jakie będą wyświetlane. Na liście znajdziecie również H T C Guide, czyli poradnik, jak korzystać z telefonu. Parent Dashboard wraz z trybem dziecka umożliwia stworzenie profilu z ograniczonym dostępem do aplikacji dla dzieci. Na liście znalazła się również nowa aplikacja Power to Give, która pozwoli Wam użyczyć mocy operacyjnej urządzenia, by wesprzeć jeden z dostępnych projektów naukowych. Scribble to całkiem zaawansowany notatnik z szeregiem wzorów, posiadający opcję rysowania oraz załączania zdjęć lub nagrań do notatek. Tasks to aplikacja, która pomoże Wam się zorganizować poprzez tworzenie zadań i przypomnień. Na liście znalazł się również dyktafon, aplikacja do przeglądania notowań na giełdzie oraz ładna aplikacja pogodowa z animacjami i danymi z AccuWeather. Wraz z zakupem urządzenia otrzymamy sto gigabajtów przestrzeni w dysku Google na dwa lata, co jest naprawdę przydatną promocją. H T C Desire Eye wspiera obsługę różnych gestów, takich jak przydatny gest podwójnego stuknięcia, by wybudzić ekran, lub gest podniesienia telefonu w pozycji pionowej i przesunięcia palcem w lewo, by włączyć BlinkFeed. Niestety niektóre z nich nie chciały działać jak powinny. Dla mnie najważniejszym był jednak gest podwójnego stuknięcia, który powinien znajdować się we wszystkich smartfonach. Desire Eye posiada niewymienną baterię litowo-polimerową o pojemności dwa tysiące czterysta miliamperogodzin. Pomimo tego, iż w połączeniu z ekranem o przekątnej pięć i dwie dziesiąte cala bateria wydaje się dość mała, H T C chyba rzuciło magiczne zaklęcie na model. Nie wiem, jak to jest możliwe, ale bez problemu uzyskiwałem ponad cztery godziny pracy na ekranie z włączonym L T E i przy moim intensywnym użytkowaniu. Gdy przez większość czasu byłem w zasięgu Wi-Fi, czas na ekranie wzrastał do ponad pięciu godzin. Takie rezultaty powinny wystarczyć przeciętnemu użytkownikowi na dwa dni pracy. Dodatkowo w ustawieniach telefonu znajdziemy różne tryby oszczędzania energii wydłużające czas pracy. Telefon wspiera technologię Quick Charge dwa zero, która ładuje baterię od zera do sześćdziesięciu procent w trzydzieści minut. Do tego jest jednak potrzebna specjalna ładowarka sprzedawana osobno.
Przejdźmy do aparatów H T C Desire Eye. Z tyłu mamy trzynastomegapikselowy moduł z wysoką wartością przesłony f na dwa i dwudziestoośmiomilimetrowym obiektywem. Z przodu znajduje się kolejny trzynastomegapikselowy moduł, ale tym razem z niższą wartością przesłony f na dwa i dwie dziesiąte i szerokokątnym obiektywem dwadzieścia dwa milimetry. W aplikacji aparatu znajdziemy sześć trybów fotografowania. Aparat, selfie, podwójnego aparatu, budki ze zdjęciami, panoramy trzysta sześćdziesiąt i nowego trybu Crop Me In. Po wybraniu aparatu w lewym dolnym rogu w pozycji horyzontalnej znajdziecie ikonkę menu. Tutaj znajdziemy menu ustawień. Na początek możemy wybrać jeden z trybów i mamy tu nagrywanie w spowolnieniu, nagrywanie szybkiego filmiku w Full H D, tryb nocny, H D R, panoramy, zapobiegający drganiom, manualny, portretu, krajobrazu, mocno podświetlonego tła, tekstu oraz makro. Tryb manualny pozwoli Wam wybrać wartość przesłony, I S O oraz ekspozycji. Ilość ustawień w aplikacji od H T C czyni z niej jedną z najlepszych. Oczywiście w aplikacji znajdziemy również możliwość zmiany rozdzielczości filmów i zdjęć oraz inne ustawienia. Jeśli chodzi o jakość zdjęć wykonanych H T C Desire Eye, to te nie do końca są tak dobre, jak można by się tego spodziewać. Owszem, w dobrym oświetleniu zdjęcia wychodzą bardzo ładnie, ale jak tylko światła zaczyna brakować, te robią się ziarniste. Przedni aparat jest zdecydowanie jednym z najlepszych dostępnych na rynku, lecz tutaj sytuacja wygląda podobnie. W dobrym oświetleniu i w nocy przy użyciu podwójnego ledowego flesza uzyskujemy świetne selfie. Niestety, czasami autofokus miewa problemy i chociaż zdjęcia wyglądają na ostre na ekranie, te są rozmazane, gdy sprawdzamy rezultat w galerii. Mimo wszystko, jeśli lubicie robić zdjęcia typu selfie, to powinien być to wasz wybór numer jeden na liście. W trybie panoramy trzysta sześćdziesiąt urządzenie dobrze łączy zdjęcie w całość i umożliwia stworzenie wielkich pejzaży. Tryb Crop Me In jest jeszcze w wersji beta i wymaga trochę pracy, jednak rezultaty już są dość ciekawe. Desire Eye kręci filmy w maksymalnie Full H D dwadzieścia pięć klatek na sekundę. Materiał wygląda dobrze, jednak ja w tym roku oczekiwałbym co najmniej sześćdziesięciu klatek na sekundę przy tej rozdzielczości lub filmów dwa K. Filmy są bardzo dobre i tutaj H T C radzi sobie świetnie. Dodatkowo mamy możliwość nagrywania w spowolnieniu w rozdzielczości H D. W najbliższym czasie na kanale pojawi się porównanie modelu Desire Eye z Samsungiem Galaxy Note cztery, gdzie pokażę Wam, jak aparaty W I radzą sobie w porównaniu do smartfonowej czołówki.
Na koniec jeszcze odpowiedź na pytanie, czy H T C Desire Eye to telefon dla Was. Bez dwóch zdań jest to jeden z najlepszych smartfonów aktualnie dostępnych na rynku, zarówno pod względem specyfikacji, jak i ilości funkcji. Wraz z Desire Eye H T C zagościło nie tylko na rynku urządzeń wodoodpornych, ale również przyłączyło się do rosnącej grupy producentów oferujących urządzenia z mocnymi aparatami do selfie. Telefon jest solidnie wykonany, ma świetne głośniki stereo umieszczone z przodu, piękny ekran, wydajność na najwyższym poziomie i bardzo długi czas pracy na baterii. Na liście wad znajdziemy brak czujnika podczerwieni i ładowania bezprzewodowego, brak ładowarki do szybkiego ładowania w zestawie, słaby stosunek ekranu do ramek, duży rozmiar oraz przeciętny aparat tylny. H T C Desire Eye trafia na listę moich ulubionych urządzeń i moim zdaniem jest lepszy nawet od flagowego modelu One M osiem. Mam nadzieję, że moja recenzja przypadła Wam do gustu. Już wkrótce pojawią się kolejne filmiki. Nie zapomnijcie o dodaniu subskrypcji do kanału i kliknięciu w lubię to. Dzięki i do zobaczenia.